Witam serdecznie wszystkie strzelce, słoneczne, ascendentalne i księżycowe. Chciałabym przedstawić Wam prognozę astrologiczną na styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Chciałam Was przeprosić, że tak późno w tym miesiącu, ale chorowałam i dopiero dzisiaj czuję się na siłach, żeby coś dla Was nagrać. Ym, cóż Wam mogę powiedzieć? Styczeń zapowiada się dość dynamicznie. Yy, taki bardzo intensywny ten miesiąc. Mars, yy, planeta energii, będzie w trudnym aspekcie z Saturnem, czyli będziemy czuli się w jakiś sposób ograniczeni. Słońce i Wenus będą spotykały się z Plutonem w Koziorożcu, więc tutaj jakaś transformacja, duża zmiana, zostawianie czegoś. I Słońce w trudnym aspekcie z, z Uranem, planetą rewolucji, nieprzewidywalności, więc nie wiadomo, czego możemy się spodziewać. Ale dla Was, jak wiecie, Jowisz i Saturn, które weszły do Wodnika, te dwie duże planety, Jowisz, planeta rozwoju, rozrostu, ekspansji, pójścia do przodu, i Saturn, planeta karmy, nasz nauczyciel, który w Wodniku też trochę ogranicza, bo Saturn wszędzie ogranicza, są w dobrym aspekcie do Waszego znaku, więc Wy macie dużo nowych możliwości. Ale zacznę od początku, no może od szóstego stycznia, ponieważ Mars, planeta energii, planeta yy, sposobu, w, w jaki działamy, wchodzi do Byka. Spowoduje to takie spowolnienie. Mars w Byku jest taki stateczny. On yy, działa w sposób przewidywalny, spokojny. Wbrew pozorom byk jest dość mocny, Mars w Byku jest dość mocny, tak? Bardzo dobry strateg. Czyli on sobie planuje i krok po kroku realizuje swoje cele. U Was będzie dotyczyło to Waszego codziennego życia, Waszej pracy, zdrowia. Tutaj być może będziecie chcieli, macie tutaj Urana, tak? Więc tutaj jakby warto się spodziewać jakichś zmian nieprzewidywalnych, czyli zmiana pracy, zmiana w codziennym życiu, być może jakaś dieta, tak? Czy jakaś zmiana nawyków żywieniowych, zdrowotnych, czyli jakieś ćwiczenia na przykład systematyczne.
I również ósmego stycznia y, Wenus, która do siódmego była jeszcze w Strzelcu, w waszym znaku i wam pomagała, przyświecała, wejdzie do Koziorożca. Czyli u was jakby yy, Słońce jest już w Koziorożcu yy, i Wenus, więc jakby tutaj na pierwszy plan wyjdą sprawy pieniędzy zarabianych przez was, waszych wartości. Tutaj będziecie mieli duże ambicje, będziecie chcieli poprawić swoją sytuację. Yy, więc Wenus w Koziorożcu yy, jakby no, jest bardzo ambitna i chce coś osiągnąć. Więcej niż do tej pory, tak? Więc tutaj ten miesiąc, jeszcze macie tutaj oczywiście Plutona, więc macie tą siłę. Tutaj ten miesiąc będzie nastawiony na yy, zarabianie. Yy, dziewiątego stycznia Mars, który jest w byku i yy, przyświeca waszym codziennym sprawom i pracy, będzie w kwadraturze yy, z Merkurym, czyli Merkury, sposoby myślenia, sposoby komunikacji, yy, nasze yy, jakieś yy, biznes, yy, kontakty z innymi ludźmi. Merkury jakby u Was dużo się będzie działo, jeżeli chodzi o komunikację. Merkury w Wodniku, czyli nowi ludzie, jakby to też może świadczyć o tym, tak? Nowe, najbliższe otoczenie, Wodnik, czyli najbliższe otoczenie, zmiana w najbliższym otoczeniu. Tutaj jest tak, że może być tak, że zmienicie pracę, tak? Ponieważ zmienicie pracę, czy dzięki innym ludziom i temu, że z nimi dużo rozmawiacie, zmienicie jakby rytm dnia, czy jakieś swoje mm, podejście do zdrowia, tak, do życia takiego codziennego. <clears throat> Tutaj już macie Saturna i Jowisza, więc te zmiany w najbliższym otoczeniu no, są zapowiadane, tak? I ten Merkury, który poznaje nowych ludzi, dużo rozmawia, bardzo dużo komunikacyjnie, może być też yy, jakby praca zdalna, przez internet, przez telefon, coś związanego z nowoczesną komunikacją będzie w trudnym aspekcie do tego Marsa, tak? Więc jakby może być tak, że trudno będzie Wam to pogodzić, tak? Czy poznacie ludzi, którzy już żyją inaczej, nie wiem, i zobaczycie, że Wy już tak nie chcecie, że chcecie jakieś zmiany w pracy, w codziennym życiu, bo jest, męczy Was to.
Później ten Merkury, czyli nasze myślenie, nasza komunikacja będzie również w trudnym aspekcie z Uranem. Może to też dawać konflikty w najbliższym otoczeniu, konflikty w pracy. Merkury, no to jest też mowa, tak? W kwadraturze, czyli w trudnym aspekcie do Marsa, do Urana, daje konflikty, pyskówki, możecie się z kimś pokłócić, czy ktoś z wami. Tutaj zalecałabym tak spokojnie podchodzić, tak? dziewiątego stycznia będzie bardzo dobry dzień, ponieważ Wenus, która jest w Koziorożcu, będzie w bardzo dobrym, sprzyjającym aspekcie trygonu z Marsem, tak? I pół, dziewiątego a czternastego będzie w dobrym aspekcie z Uranem. Więc jakby tutaj jest szansa, tak, na sprzyjające jakieś okoliczności, do zmiany sposobu zarabiania pieniędzy, do zmiany pracy, jakieś nowe możliwości się pojawiają. I co jest ważne, w Koziorożcu trygon Wenus do Marsa daje szansę, że to będzie coś stałego, tak? Coś na długo, coś takiego, co jest szansa, że będzie nas wiązało na dłużej i poprawi naszą sytuację materialną. Więc tutaj warto korzystać z nowych możliwości, rozglądać się. trzynastego Mars, planeta energii, sposobu działania, który jest w byku, będzie w trudnym aspekcie z Saturnem w Wodniku. Saturn, jak wiecie, wszędzie gdzie jest, to ogranicza. Tutaj z jednej strony macie dużą ekspansję, jeżeli chodzi o nowe znajomości, o komunikację i tak dalej, ale z drugiej strony takie lekkie ograniczenie. Więc Saturn w Wodniku ma inną energię niż miał w Koziorożcu. Saturn w Wodniku również otwiera się na zmiany. Bardziej, wiecie, on wie, że one są konieczne i nieuniknione, więc jakby próbuje też je kontrolować. Mówi, idziesz w nowe, no ale wiesz, zastanów się, jak to będzie wyglądało, czy to będzie prawnie dobrze, czy to wszystko musi mieć ręce i nogi, tak? Jakby Saturn to jest taki nauczyciel, tak? Który mówi powoli, nie spiesz się, zastanów się. No więc tutaj z jednej strony Jowisz, który jest w sekstylu do waszego znaku i leci do przodu i chce jak najwięcej ludzi poznać i, i, i w ogóle mieć nowe znajomości, zmienić pracę i wszystko naraz, a z drugiej strony Saturn, który zaciąga taki hamulec ręczny i mówi stop, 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 chwileczkę, troszkę poczekaj. Więc yy, również yy, trzynastego stycznia jest nów, odbywa się nów Księżyca w Koziorożcu. <clears throat> Nów, jak wiecie, jest dobry na początki, tak? U Was właśnie tego trzynastego, mimo że ten Mars jest w trudnym aspekcie z Saturnem, yy, no i jakby jest ten hamulec ręczny, to tutaj nów w Koziorożcu mówi, że Ty masz szansę jakby na no, jakby zarabiać w inny sposób, może jakiś pomysł się pojawi, ale to już będzie takie przemyślane, tak? Mars w byku też nie działa raptownie. Więc jakby tu może być tak, że coś sobie planowałeś i tak dalej i tutaj ten dzień będzie lub około tego dnia dobra energia, żeby z tego skorzystać i jakieś sprzyjające okoliczności, które, no tak zwane szczęście, tak, że ktoś nas zaprosi na rozmowę o pracę, zaproponuje jakąś współpracę. Także tutaj dobre aspekty ten nów ma. czternastego Uran, planeta rewolucji, planeta nieprzewidywalności, wychodzi z retrogradacji. U Was, tak jak powiedziałam, dotyczy spraw <clears throat> życia codziennego, pracy, rytmu dnia, więc y, Uran, y, no na Uranie nie wiadomo, co się stanie, tak? Ale wiadomo, że będzie zmiana. Więc no tutaj być może mieliście już wcześniej jakieś plany, tak? Zmiany pracy, czy zmiany sposobu żywienia, czy jakiegoś rytmu dnia, tak? I tutaj um, Uran jak pójdzie do przodu, wyjdzie z retrogradacji, to te sprawy ruszą na nowo do przodu, więc jakby ten miesiąc jest taki, y, że dużo spraw może ruszyć do przodu. Y, I w ten sam dzień, czternastego stycznia, Słońce spotyka się z Plutonem w Koziorożcu. U Was dotyczy spraw pieniądze zarabiane przeze mnie, tak, moje wartości. Słońce na Plutonie to jest transformacja, to jest szansa na zmianę, na uwolnienie się, tak? Więc tutaj być może w głowie zmienią się Wam Wasze wartości, Wasze priorytety, ale również może być tak, że zmienicie sposób zarabiania pieniędzy i pójdziecie w nowe. Tutaj warunkiem jest to, że żeby pójść w nowe, trzeba coś zostawić na Plutonie, tak? Więc no ten trzynasty, czternasty dość mocny. siedemnastego Jowisz, planeta ekspansji, rozwoju, rozrostu, będzie w trudnym aspekcie z Uranem w byku. Więc znowu tutaj ja chcę y, iść w nowe, chcę poznawać ludzi, chcę współpracować z kimś innym. Y, jakieś y, nowe znajomości w najbliższym otoczeniu, jakieś zmiany chcę wprowadzić. A tutaj Uran, który jest w życiu codziennym, w pracy, no jakby tutaj jakaś przeszkoda, tak? Ja się źle czuję. I jakby dzięki temu jakby macie szansę na te zmiany, tak? Ponieważ y, trudny aspekt kwadratury mówi, że mnie jest źle, że mnie jest niewygodnie, ja czuję się ograniczony w takim najbliższym otoczeniu, tak? Czuję się Yy, że właśnie chciałbym inaczej żyć, a tutaj praca yy, jest taka, że mi nie pozwala na to, czy mam za dużo obowiązków, no jakoś, jakoś będziesz chciał to zmienić. I jakby niewygoda jest najlepszą y, możliwością na zmianę. Tak jak mnie jest dobrze, jak ja mam same trygony, no to fajnie jest i co ja będę się wysilać. Ale jak przyjdzie kwadratura, to ja czuję złość, tak? I ja widzę, że mnie jest źle, że mnie jest niewygodnie, więc jakby wy jako strzelce pójdziecie w nowe, tak? I dziewiętnastego stycznia właśnie Słońce wchodzi do Wodnika i już jest w Wodniku Saturn, Jowisz, Merkury, czyli sposób myślenia, yy, i Słońce, czyli wasza kreatywność, to czego wy chcecie, czego pragniecie. Jakby tu jest szansa na nowe. Uważam, że ta druga, yy, już tego trzynastego, tak, zacznie się yy, duża szansa u was na zmianę. No Słońce w sekstylu do waszego znaku, czyli sprzyjający aspekt. Yy, tutaj szansa na zmianę, na, na zmianę w najbliższym otoczeniu, yy, jakaś być może nawet przeprowadzka, tak, jeżeli ktoś planował. I dwudziestego stycznia Mars, planeta energii, planeta sposobu, w jaki działamy, spotka się z planetą rewolucji i nieprzewidywalności Uranem w Byku. No, to jest jakieś duże wyładowanie energetyczne. Też trzeba uważać, tak, zdrowotnie trzeba uważać, bo tu macie mm, też, y, może to dotyczyć zdrowia, może się coś wydarzyć takiego, że, że y, zmienicie diametralnie sposób działania, tak? Zmienicie coś drastycznie w swoim życiu, czyli nie wiem, przestaniecie jeść mięso na przykład, albo zaczniecie codziennie ćwiczyć, to jest takie duże wyładowanie energetyczne. I później Mars, y, jakby po raz kolejny, Mars będzie, y, Mars, planeta działania, planeta naszej energii, będzie w trudnym aspekcie z Jowiszem, planetą ekspansji, tak? Co też nas mobilizuje do zmian. Czyli ja y, widzę, że i w tym najbliższym otoczeniu, i w tej pracy, w tym życiu codziennym nie jest tak, jakbym chciał, że ja widzę, że ja jestem, nie mogę się rozwijać, nie mogę iść do przodu, czuję się taki zahamowany, tak? Później dwudziestego czwartego Słońce będzie łączyło się z Saturnem w Wodniku, więc jakby też, no, tutaj niby rozwój, rozrost, ale Słońce z Saturnem to jest zawsze takie ograniczenie, yy, nawet w Wodniku, tak? Czyli ja idę w nowe, ale tutaj nagle się zatrzymuję, bo tak, yy, dwudziestego trzeciego Mars w trudnym aspekcie z Jowiszem, czyli ja czuję, że ja nie mogę iść do przodu, i dwudziestego czwartego Słońce połączy się z Saturnem, więc tutaj yy, no takie, taki hamulec ręczny, tak? Takie zahamowanie, że szłam do przodu, yy, idę, idę w nowe jak w dym, a tutaj nagle jakieś takie otrzeźwienie, zahamowanie, tak? Yy, być może yy, warto się temu przyjrzeć, tak? I zastanowić, że chcę iść w nowe, jakie to ma podwaliny i tak dalej. No Saturn zawsze nas namawia do zatrzymania i zastanowienia się nad tym. Ale później dwudziestego dziewiątego stycznia Słońce połączy się z Jowiszem i jakby pójdziecie jak burza do przodu, tak? Yy, dacie sobie szansę na nowe, na zmianę. Później dwudziestego szóstego Słońce będzie w trudnym aspekcie z Uranem, czyli rewolucja. Ja już yy, jakby nie pozwalam na to, ja już yy, sprzeciwiam się i mówię dosyć, tupę nogą i zmieniam coś w najbliższym otoczeniu, w pracy, w życiu codziennym, tak? Nie wiem, być może macie w domu zbyt dużo obowiązków, bo nikt wam nie pomaga, więc tupniecie nogą i powiecie dosyć tego. Wszystkie obowiązki dzielimy pomiędzy wszystkich członków rodziny, nawet psa. <laughs> dwudziestego ósmego stycznia będzie pełnia księżyca w Lwie, czyli w trygonie do waszego znaku. Daje wam to dużą szansę na rozwój. Tutaj jakieś możliwości wyjazdu na przykład za granicę, yy, rozwoju, nauki czegoś nowego, co przyniesie wam zadowolenie i tego, że wy się poczujecie yy, ważni, yy, poczujecie się, że możecie. Yy, jakby to da wam nowe możliwości, yy, też być może zakończenia jakichś sposobów myślenia, tak, zakończenia, yy, że w coś wierzyliście, a teraz nagle zobaczycie, że, że dowiedzieliście się czegoś, nauczyliście i zmienia się wasze myślenie, tak? Na przykład na swój temat może się zmienić wasze myślenie. Również tego dnia dwudziestego ósmego stycznia yy, Wenus, planeta miłości, planeta pieniędzy, planeta przyjemności, łączy się z Plutonem. I widzicie, yy, najpierw Słońce łączyło się z Plutonem czternastego, czyli jedna transformacja, a tutaj yy, transformacja dotycząca związków, dotycząca pieniędzy, bardziej u Was pieniędzy, tak? Czyli jakby zakończenie jednej pracy, pójście do drugiej, zakończenie jednego sposobu zarabiania pieniędzy, pójście w coś nowego, tak? Więc tutaj, no, duża szansa na zmianę.
I trzydziestego stycznia Merkury, planeta komunikacji, planeta <clears throat> interesów, biznesów, sposobu naszego myślenia, wchodzi w tak zwaną retrogradację, czyli w ruch wsteczny. Będzie w tym ruchu około trzech tygodni. Przypominam, że na Merkurym w retrogradacji nie kupujemy sprzętów elektronicznych, telewizorów, komputerów absolutnie, bo to jest jeszcze w wodniku, czyli nowoczesne technologie. Samochodów nie kupujemy. Nie jest to również dobry czas na podpisywanie umów, tak? W ruchu wstecznym Merkury będzie w dwudziestym szóstym stopniu wodnika i on się zacznie cofać i jakby on daje nam szansę na przemyślenie jeszcze raz y, sytuacji tej dziedziny życia, w której to się dzieje. Tak? U Was dotyczy to Waszej komunikacji z najbliższym otoczeniem, y, sposobu mówienia, Waszych kontaktów, znajomości, krótkich podróży, tak? Więc jakby tutaj będziecie mieli szansę i czas jeszcze na przemyślenie pewnych rzeczy. Ja Wam, kochane strzelce, życzę wspaniałych zmian, nowe możliwości. Yy, U Was jakby mocno jest nacisk na sposoby zarabiania pieniędzy przez Was, czyli tutaj widzę zmianę, najbliższe otoczenie, komunikacja, nowi znajomi i praca, życie codzienne, tak, mój rytm dnia. To są najważniejsze dziedziny, które są w tym miesiącu aktywizowane przez planety. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Jowisz z Saturnem, wchodząc do wodnika, otworzył przed Wami nowe możliwości. Więc tutaj otwierają się nowe drzwi przed Wami, a jak wiemy, Wy lubicie nowości, więc życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam Was serdecznie. Jeśli ktoś chciałby yy, prywatnie się ze mną umówić, proszę pisać na maila. Yy, pozdrawiam jeszcze raz. Cześć.